Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Siema, siema, z tej strony Wilczur. Dzisiaj wam pokażę, jak być pro w War Selection. No to podstawowe rzeczy. Tak, tutaj macie mapę. Tutaj macie pokazane jednostki robocze, czyli ludzi, łódki i takie rzeczy, ale to chyba później będzie, no bo to jest wojsko, nie? Tego akurat nie wiem. W trakcie budowy, no to tutaj macie liczby, w trakcie zbierania, a to są akurat niezbyt ważne rzeczy. Tutaj macie, ile macie jakby wszystkich takich, nie wiem, składników itd. A tutaj macie graczy. To jest mapa. I tak, taka jedna rzecz. To jest pan ludzik. Ludzik jakby zmienia kolory, czyli ja bym nie radził nie klikać tego ludzika, ponieważ gracie z kimś, no to na przykład jeżeli chcecie sobie powiedzieć kolory, a ty przypadkowo byś kliknął tego ludzika, no to byś mu podał zły kolor. Dobra, no to tak, tu tego nie pokażę, ponieważ ja jestem na sandboxie, ale normalnie w gierce pokazuje mi teren jakby jaki mam. Mam nawet tutaj mam liczbę. Jest to bardzo przydatna rzecz, ponieważ jak przejdziemy sobie ludzikiem tu, weźmy, że oni by na przykład przeszli do tego miejsca na mapie. No i tutaj nie widzimy, ale jak klikniemy sobie to, to widzimy, że nagle tutaj jest teren czerwony. Czyli tutaj mógł być, czyli tutaj jest gdzieś teren czerwonego, czyli jest bardzo blisko. No, przez to to jest mega przydatna rzecz. No, na początku, jeżeli chcecie, to jak jest na początku, to nie zmieniacie. To chyba jest 5 do tych i 5 do tych. I tak, produkujecie sobie jednego robotnika. W normalnej gierce macie jeszcze zwiadowcę, ale zwiadowcy ja nie będę produkował. No, jest jeden robotnik, to bierzecie sobie go do drewna. A wy możecie mi nie łożyć, no, drewna. Szybko tutaj bierzecie sobie te, stawiacie z 4 domki, odciągacie dwóch, stawiacie domki, w tym czasie jeszcze stawiacie te futrzane buty. To jest mega przydatne, bo oni będą szybciej chodzili. Dobra. Nie stawiacie tak, według mnie się nie powinno stawiać zakładu kamieniarskiego terenu wojowników na początku, ponieważ jest to taka strata czasu. Dobra. Wysyłamy sobie dwóch na jedzenie.
Dobra, tylko na jedzenie. Ci idą do drewna. Stawiamy sobie już tutaj, mamy limit. Weźmy sobie 9. I każemy im, jak wszystkie dajemy do drewna. Już jedzenie o wiele szybciej pójdzie. No. Nie mieliśmy zasobów, wysyłamy kolejny raz. Kolejnej dajemy do drewna. Potem dajemy kilku do jedzenia maksymalnie, ale to zobaczycie. Według mnie najlepszą taktyką jest po prostu przejście jak najszybciej do ery i jednocześnie jeszcze stwarzać wojsko. Jednak ja kwestionuję po prostu szybciej być na przykład w rewolucji przemysłowej, no bo takie, nie wiem, biechurzy czy inni nie mają szans na przykład z takim czołgiem, albo łucznicy z tymi żołnierzami. Przez to macie o wiele większą szansę. Wysyłacie już więcej do jedzenia teraz. Jak będzie już dużo na drewnie, to wysyłajcie tych ostatnich do jedzenia, ponieważ parę na upgrade się przyda. Dobra, jak mamy już ponad na przykład połowę, to bierzemy sobie dwóch z drewna, w sensie połowę drewna, żeby zrobić świątynię, to wysyłamy do świątyni dwóch. Dobra, jeszcze zróbmy sobie dwóch i jedne, dobra. No i nam zbudują świątynię. Tak, tutaj dajemy sobie z drewna. Poradnik będzie przedzielony na dwie lub trzy części. Dobra, stawiamy sobie tego kolejnego do drewna. Jest już ich maksymalnie 24. Dobra. Sorry, jakby coś przecinało. No ale dobra, jeszcze wyślimy go. Wy idźcie to. Od razu tutaj, ja bym radził zawsze iść w tą Europę, no bo w Azji jest, no niestety słabsze są te jednostki. Zostawcie suba i łapkę w górę. To może będę robił więcej poradników i zacznę serię z Wara.
Dzięki jakby tej, przez to, że będziecie szybciej w różnych erach, na pewno będziecie mogli szybciej niszczyć przeciwników, czyli jeżeli jest na przykład, wy jesteście już naprawdę dobrymi graczami, no i jest na przykład tak jak ja byłem na jednym streamie z Blue Teama, Wowox i Blue Team vs ja, no to najlepiej to po prostu iść tak, jak najszybciej w erze, a jednocześnie stwarzać sobie jeszcze tak w średniowieczu pójść bardzo mocno w armię. Przez to nawet jak będziecie mogli albo podniszczyć gospodarkę, albo będziecie mogli się obronić. W tym tutaj zbieramy sobie zasoby. Jeżeli macie to na przykład drewno bardzo dużo, że na 100% wszystkie upgrade'y wam wyjdą, jeszcze możecie sobie stawić na przykład dwa domki, to radzę bardzo po prostu szybko sobie tutaj stawiać jakieś, nie wiem, dwa domy, no budujecie je i ten, nie wiem, i możecie je jeszcze zupgrade'ować, jeżeli będziecie mieć aż tyle drewna. Od razu idę w roboli. Zbadaj obszar. Zbadaj obszar jest według mnie taką średnią rzeczą. Dobra. Weźmy sobie jednego robola, żeby on nam ten teren trochę znalazł jednak. Jak wiecie, na sandboxie się dodaje takiego rycerza ciężko zbrojnego, a ja go po prostu sobie usunąłem. Jezus, to jest przecież dobre. Nawet spoko miejsce mamy. Nie jakieś bardzo dobre, ale... Farma. Pierwsze co, jak macie drewno, to stawiacie farmę. Wszystko idziecie, żeby zrobić farmę. I tak, tych roboli, których mieliście, najlepiej, żeby było z nich, no z 10, to 10 to jest minimum. Potem wszystkich roboli wysyłacie na drewno. Wydaje mi się, że ten poradnik będzie tak do średniowiecza. No, tak. Jeżeli macie już, to jest najlepiej sobie znaleźć jeszcze trochę większy las dla zapasu.
Dobra, tu nic nie ma. Stawiacie sobie tu kolejne dwa domy. Możecie nawet więcej, to zależy jak gracie. Ale ja dopiero w żelazie strasznie dużo domków stawiam. Dobra. Oni niech ścinają. Tak, skoro tu są takie... Wiem, gdzie ten magazyn postawić. Postawmy go w sumie tu. Weźmy dwóch roboli. Może ja już mogę nawet iść w to, że tak, metal potrzebuję. A druga rzecz, nigdy nie idźcie bardzo szybko w żelazo. Przed żelazem trzeba jakby rozwinąć gospodarkę, żeby w średniowieczu i w późnym średniowieczu móc tworzyć armię, a nie ten. Bać się, że nagle, nie wiem, drewno nam się skończy, czy coś tam. Dobra. No, ile mogę stworzyć? Weź stwórz mi dwóch, to ich na zwiady damy. Dobra. I oni niech nam kopią. Wy, tutaj jest złoże miedzi. Złoże miedzi ma 5000, a te, nie wiem, to jest metal, nie wiem właśnie. A złoże żelaza ma 10 000. Tutaj ja go wyślę, żebyśmy sprawdzili sobie, jakie lasy mamy. Jak macie taką zwiadowcę, to ja radzę wam na początku odkryć sobie teren. Ten taki, nie wiem, tak, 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 tak. I dopiero później wyruszyć na szukanie wrogów. Bo jest słabe, jeżeli taki, nie wiem, wy nie znacie jakby jaki macie las i stawicie sobie magazyn, a okazuje się, że ten las to, nie wiem, 10 drzew. A ten nawet duży jest, dobra. Staw mi tu magazyn. Kolejny metal, kolejny. Tutaj właśnie jest przydatna rzecz, że jeżeli robotnik wam się nie rusza, to macie pokazane, że on jest bezrobotny. To jest według mnie jedna z najprzydatniejszych rzeczy. Ten las ja tutaj sobie zostawię. On nie ma najmniejszego. Wy idźcie już wszyscy na miedź. Na miedzi też tak. Na miedzi najlepiej, żeby mieć, nie wiem, z 13, 15 tych roboli. Zróbmy sobie z tych 4.
Po prostu w tym, bo miedź jest strasznie wolnym materiałem do zdobywania. Coś muszę zrobić, żeby było tak w miarę. Tutaj właśnie macie to pokazane. Tak, tutaj możecie sobie wszystko ustawiać, jak chcecie, nie wiem, dźwięk, muzykę itd. Ale to jest taka rzecz bardzo, bardzo ogólna. Tak. No, oczywiście musimy postawić zakład kuźnię. To już nie zakład, tylko kuźnia jest. Dobra. Żeby móc sobie upgrade'ować bastion na wieżę strażniczą. I ten. Według mnie bastionu się nie powinno usuwać, ponieważ jest on bardzo przydatny, jeżeli taki nagle wam dzik wejdzie albo niedźwiedź. I po prostu, nie wiem, tego dzika zaganiacie sobie do środka, roboli bierzecie i w końcu pilnują bastion go zabije. Nie tak, że wyślicie roboli, no i tam z 5 wam dednie i straciliście tak naprawdę i czas, i materiały. No na pewno z takim bastionem stracicie mniej czasu i straty może być na przykład 1 albo 0, więc no chyba, że macie po prostu, nie wiem, taką rozległą gospodarkę. Wytwórz. I tu już od razu trochę za późno poszedłem w to, bo powinniśmy iść w żelazo, jak mamy na przykład, nie wiem, z 400 miedzi albo 350, to już możemy na spokojnie iść. To tak. Metalową końcówkę od razu. I to. Chodzi o to, że jeżeli według mnie taka główna rzecz, na przykład na streamach u Blueteama zawsze robię konnicę, ale według mnie konnica jest jedną z najgorszych takich jakby możliwych jednostek walczących, ponieważ jeżeli wytworzycie z 60 konnicy, albo z 40, nie będą te, nawet podstawowe tak robią. Byśmy ulepszymy sobie je na przykład na, nie wiem, ciężką konnicę. I jeżeli będą oni walczyli, nie wiem, z włócznikami, To wszyscy włócznicy będą ich atakować, wszyscy. Bo każdy będzie, oni się tak ustawiają wokół, na przykład z konia i praktycznie każdy włócznik atakuje. A konie mają tak, że nie wiem, 10 koni będzie atakowało, 5 tam wejdzie i będzie stawało. I praktycznie nic nie będą one robiły i tylko z 5 koni walczy, a reszta to praktycznie stoi albo gdzieś sobie tam biega. Przez co jest to niezbyt efektywne, dlatego według mnie są najbardziej efektywne, nie wiem, włócznicy, jednostki walczące wręcz, nie wiem, włócznicy są dobrzy, ale nie ci podstawowi. Według mnie kuszników wolę robić, ponieważ łucznicy są tacy. Chodzi po prostu o to, że oni bardzo mało trafiają. I średniowiecze w Europie Zachodniej i Wschodniej. Wolę wschodnią, ponieważ jak bierzemy koszary itd. Tutaj w żelazie ja już tutaj będę stawiał koszary właśnie. Trzy sobie stawimy. Czego mamy najwięcej? Z żelazem to później się przyda, więc nie. Weźmy dwóch. Wracając do tej zachodniej, jest takie coś, że jak koszary musimy je upgrade'ować, żeby mieć na przykład lepsze jednostki. A tutaj może robimy upgrade'y, ale nie koszarów, tylko tych jednostek. I tak, te upgrade'y jednostek są tańsze, dużo tańsze. A szczególnie są fajniejsze przez to, że taki upgrade zrobimy w jednej, to już zostaje. A w zachodniej musimy robić upgrade we wszystkich. No. Dobra. Robimy. I ja tutaj sobie od razu będę robił... Nie, jeszcze nie będę robił. Może trzy domy. Dobra. Dobra, w tym odcinku będzie to na tyle. No.